Taki, co osusza wszystkie łzy, którym ze mną jesteś tylko ty. Zawsze pójdę w twoją stronę, więc nie oglądaj się, za chwilę cię dogonię. Zawsze pójdę w twoją stronę, nieważne jak i gdzie, powiodą nieostrożne myśli twe. I zamknę jednym słowem wszystkie drzwi, za nimi dla mnie będziesz tylko ty.
Posłuchaj, JP3 odpowiada na to, dlaczego opozycja nie wystawiła swojego kandydata w wyborach uzupełniających wstyd. Oto to. A teraz pretensje do Garbatego, że ma dzieci proste. No mówiłam, no co stało na przeszkodzie, żeby poszukać osoby, która się zgodzi i która wystartuje w wyborach.
Ale zobacz, jak radnego z Czernej zajechano.
No zajechano, tak prawdę mówiąc, szkoda mi chłopaka, bo jak...
No. Zajechano chłopaka z Czernej. Przepraszam za chłopaka, to pan, młody człowiek, ale go zajechano.
No młody, młody człowiek, no.
No i miał dosyć tej szarpaniny i zrezygnował.
Ja przede wszystkim nie rozumiem. Ja pamiętam, jak burmistrz wyczytywał jego nazwisko i mówił, że nie przychodzi na sesję. Kto stanął w jego obronie? No czy szef rady stanął w jego obronie?
No.
Czy odparł atak? Czy wypisywanie jakichś takich bzdurnych zestawień frekwencji to już było cios poniżej pasa. No ale też
No bo nie pasował i wożono się po nim, bo
nikt nie bronił. Też nikt nie bronił, nie stawał w obronie.
najgorzej, że wszyscy milczą i wiedzą, co się naprawdę dzieje w gminie i kto rządzi, kto ustawia i radę i tak dalej. No to przecież te zmiany teraz to nic innego jak ustawianie pod siebie, żeby rady pod siebie, żeby mieć spokój.
No. Ciemnopopielaty kosaciec odpowiada na komentarz. Wróciła wać pani, która nie umie się wysłowić, z czytaniem też ma problem. Jako mieszkańcy gminy wstyd, że taki ktoś piastuje takie stanowisko. Kto ją zna, również wie, że za kołnierz nie wylewa. Panu Łukaszowi dziękuję za 4 lata szarpania się RR. No taki jest komentarz.
To nie było? To jakieś déjà vu?
O Boże.
<laughs>
Tu ktoś po prostu wzywa.
No to chyba dobry komentarz.
Pomidorowa tawuła. Weź przestań. W Czernej nie ogarnęli jednego kandydata. Bo tu jest nie. Wrócę. Dobrze powiedziane. Mam nadzieję, że pan Łukasz będzie kandydował na burmistrza. No jest odpowiedź. Weź przestań. W Czernej nie ogarnęli jednego kandydata do rady. Gdyby nie to, by nie byłoby odwołania ze stanowiska.
No już, nie upilnował swojego stołka.
Punkt. No w punkt. Gdyby nie to, nie byłoby odwołania.
No trzeba sobie z tym też radzić.
Gdyby nie to, nie byłoby odwołania. Gdyby nie Parzyce, nie byłoby odwołania. Gdyby tam poszła kampania.
To zupełnie inaczej byśmy dzisiaj rozmawiali, komentowali.
No ale popatrz, co się dzieje. Jesteśmy biedną gminą z procesami, z awanturnictwem w tle.
No, wyśmiewani przez cały powiat, przez lokalne portale.
No może by tak na gminę niebieską kartę założyć. Gdzie to się...
Jako ofiary przemocy, czy jako sprawcy?
No nie wiem, no.
No. A jest coś takiego jak niebieska karta dla gminy?
Nie wiem, trzeba by do Morawieckiego zadzwonić.
Mhm. LOP. Ale LOP. Wiesz, co to jest LOP? Liga Ochrony Przyrody.
Tak?
Tak.
Lok. Lok, a nie, lok to było kiedyś, to się prawo jazdy robiło.
Mhm. A co tobie Milików przeszkadza? Nie podobają się tobie dyskoteki przy disco polo?
Nie.
A nie?
<laughs> Nie.
A Milików, tak jest tak, Milików mi nie przeszkadza.
Ja wolę, no, co innego.
Milików mi nie przeszkadza i mówię tak, kto chce słuchać disco polo, to proszę sobie słuchać.
Kiedyś tak może.
Każdy odbiorca ma swój rodzaj muzyki.
No jasne. No i
Milików jest okej.
na pewno nie słucham do poduszki, ale jak pójdę na festyn, no to miło się słucha.
Fajni ludzie. Tak. No, dlaczego? Ja nie mam nic przeciwko disco polo.
Piwo za 2,50 i
No, jeżeli są odbiorcy i ktoś ma takie potrzeby, no to dlaczego komuś tego zabraniać i krytykować? Ja nie rozumiem tego.
nie dla każdego Verdi. Może być Zenek.
Malkon. Rzeczywiście wklejanie Milikowa w swoje przemyślenia jest nie na miejscu. To jest fakt. Z drugiej strony wielu komentujących ma rację, mówiąc, że ktoś przespał wybory uzupełniające. Psioczeń pod adresem obecnie panującego w Nowogrodźcu pana RR jest mnóstwo. Tylko dlaczego psioczący nie wystawili do tych wyborów swojego lub swoich kandydatów? Sądzę, że liczyli na cud, że ktoś za nich to zrobi. Cuda mogą się zdarzyć w totolotku, ale jak nie kupisz kuponu, to też cudu nie będzie. No właśnie, no Malkonie, zgadzam się w całości.
Mhm. Zgadza się.
No w całości. Dlaczego nie wiem, czy psioczący, czy nie. Dlaczego nie wystawiono swojego kandydata? Jak ktoś nie mógł, nie chciał, nie potrafił, to wystarczyło przyjść i powiedzieć, pomożecie? Pomożemy.
Problem jest gdzie indziej, bo jakiś program, z jakimś programem radni idą do wyborów i wystarczyło ten program, przebijać się z tym programem bez względu na wszystko.
I pomoglibyśmy. I pomoglibyśmy.
Wiem, co mówię, bo siedziałem w ławach radnych dwóch szczebli i wiem, na czym to polega. Po prostu trzeba starać się przebijać.
Ale
Nie to, że ktoś tupnie i ja się wycofuję, bo to na tym to nie polega. Ja się tupania nie bałem nigdy.
No i to inaczej szło. No ale że się nie bałem, no to się wzięli za mnie
No ale za tych, co się bali, to też się wzięli.
i mnie usadzili.
To proszę Państwa, no to bać się czy nie bać?
No. No właśnie.
Ja tam się nie boję. No to za tych, co się bali, to też się wzięli.
No. Także jakby nie było, to cztery litery z tyłu.
No, jakby nie było, to się... Tak.